Siema! Dzisiaj pokażę Wam, jak zmienić Wasz nudny statusbar w Xperi Soli na super fajny i piękny statusbar z Xperi T. Należy jednak pamiętać, że zanim przejdziemy do tego kroku, musimy zrobić w telefonie roota, adnotacja na ekranie, i wgrać cwm Recovery, także adnotację. Ok. Teraz pierwsze, co musimy zrobić, to pobrać jeden z status barów. Link do status bara z przeźroczystym paskiem z prawej strony ekranu, z nieprzeźroczystym z lewej strony ekranu. Ok. Pobieramy ten pliczek. Zapisujemy go gdzieś tak, żebyśmy wiedzieli, gdzie to jest. Ja już mam pobrany, więc anuluję to. A teraz, co musimy zrobić, to zgrać nasz pliczek, który pobraliśmy, na pamięć wewnętrzną telefonu. Nie na kartę pamięci, tylko na pamięć wewnętrzną. I jak to zrobimy, odblokujemy telefon i wyłączamy go. Teraz czekamy, aż się wyłączy. Ok, jak się telefon wyłączy, to włączamy go. I wchodzimy w recovery, czyli klikamy w logo Sony podczas włączania. Ok, jak telefon już wejdzie w recovery, to wybieramy opcję trzecią. Install zip from SD card. Następnie opcję pierwszą. I szukamy naszego pliczku, który pobraliśmy i wrzuciliśmy do pamięci telefonu. Klikamy znowu przycisk Power i znowu na Yes i przycisk Power. Teraz klikamy pierwszy stopień przycisku aparatu, żeby wrócić, dać wstecz i dajemy Reboot System. To tyle. Teraz odpalamy telefonik, czekamy, aż się załaduje. Statusbar jest już przeźroczysty. Wystarczy tylko zsunąć belkę i cieszyć się skrótami do różnych ustawień. Wielkie dzięki za oglądanie. Do następnego poradnika.